Ruchome schody to największy wynalazek w historii ludzkości. Kiedy stoisz za dziewczyną i schody jadą w górę, twoje oczy są na poziomie jej tyłka. A kiedy zjeżdżają w dół i patrzysz na dziewczynę jadącą w drugą stronę, masz widok z góry na jej dekolt. Tego typu kąśliwe dialogi, teksty nie są rzadkością w jednym z najnowszych komiksów wydanych przez wydawnictwo Kurc, a których, którego komiksu autorem jest Jason, czy to jest Jason. Jest to zbiór trzech historii. Coś ci pokażę, Ostatni muszkieter oraz Wilkołaki z Montpellier. I tak mam pierwszy raz styczność z tym autorem, choć nie jest jego twórczość nowa dla polskiego czytelnika komiksów, ponieważ dawniej były te tytuły wydawane przez wydawnictwo Taurus Media. Nie konkretnie te historie, ale coś innego. I powiem Wam od razu, że mam gorącą nadzieję, iż wydawnictwo Kurc pokusi się o ponowne wydanie tego, co już wcześniej na naszym rynku było. No dobrze, to przechodząc do bardziej do szczegółów e, o każdej z tych historii. Coś ci pokażę. Jest to e, około pięćdziesięciostronicowa e, krótka forma, nazwijmy to w ten sposób, opowiadająca historię pewnego mężczyzny, z tym, że bohaterami tego autora są antropomorficzne postaci. E, Zazwyczaj to są jakieś psy, króliki albo ptaki. No i nasz bohater ma jakąś traumę po rozstaniu z dziewczyną i w związku z tym siedzi sobie w domu, przychodzi do niego, mm, przychodzi do niego przyjaciel i prosi go o przysługę, aby podczas jego nieobecności podlewał u niego kwiaty. No i w trakcie właśnie takiej wizyty, podlewania kwiatów dochodzi do pewnego zdarzenia, a bohater widzi kogoś w oknie po przeciwnej stronie ulicy. Jest to zaczątek do dalszych wydarzeń. Wydarzeń, w których mm, zaczyna być ścigany przez policję, e, musi się e, ukrywać i musi rozwikłać zagadkę pewnego morderstwa. Tyle Wam mogę powiedzieć w kontekście tej historii, aby za dużo nie zdradzić i abyście mogli odkrywać samemu, co wydarzyło się dalej. Ta historia ma taki mm, najbardziej właśnie kryminalny charakter, że tak powiem. Jest tu najmniej a, takich żartów, a, a najbardziej można poczuć jakby e, dramatyzm całej tej opowieści. E, głównego bohatera, trochę smutek wynikający e, z e, jego złych doświadczeń, również z no, rzeczoną partnerką, ale też z przyjacielem i z pewną poznaną osobą. A dalej e, mamy drugą historię, historię dotyczącą a, muszkieterów. E, Ostatni muszkieter. E, w tej opowieści poznajemy, e, no właśnie, mężczyznę, który nie wiem, czy jest rzeczywiście muszkieterem, czy jemu się wydaje, że on jest tym muszkieterem, e, ale jest ewidentnie pozostawiony sam sobie, nie ma e, z nim e, jego towarzyszy. No i w którymś momencie następuje atak. Atak na Francję, w której mieszka ów muszkieter. No, jak się okazuje, atak został przeprowadzony przez e, obcych z Marsa. No i e, nasz bohater postanawia mm, powstrzymać tę inwazję, ale jest niestety osamotniony w e, swoim postanowieniu, w czynach, których chce dokonać. Ta historia jest bardzo absurdalna. No, yy, mogę wam powiedzieć, że przyczyną, dla której mm, obcy atakują Ziemię, jest to, że na Marsie kończy się tlen. No to samo przez się brzmi absurdalnie, no bo przecież wiemy, że na Marsie nie ma tlenu. E, inną rzeczą jest fakt, że w ogóle na Marsie istnieje tego typu życie. Dalej, e, postacie, które są obcymi, nazwijmy to tymi e, Marsjanami, przypominają bardzo mocno postacie, które są ludźmi, e, jakby w sposobie opowiadania tej historii przez e, komiks i przez autora. Ale jest tutaj jeden taki na przykład bardzo absurdalny przykład e, humoru, który mm, jest obecny w, tej, w tym komiksie, w, tej, w tych wszystkich historiach. A cesarz, który włada tam na Marsie, wzywa strażnika. Strażnik przybiega, tak, wasza wysokość, i cesarz go pyta, która godzina. Wasza wysokość, nie mam zegarka. <laughs> Po czym cesarz pokazuje strażnikowi zegarek i ten mówi, że jest piąta dziesięć. Cesarz, aha, świetnie. No i możesz odejść. I w sumie na tym cały ten dialog się kończy i tak e, nie do końca wiadomo, do czego to przypisać. E, chwilę później znowu przybiega strażnik do cesarza e, i znowu jest taka dosyć dziwna rozmowa w zasadzie o niczym. Taka jakby forma zagajenia czy coś w tym rodzaju. To się jeszcze kilka razy w całej tej historii powtarza.
E, I znowuż, mm, bardzo podobna konstrukcja, z tym, że tutaj mamy więcej takiego fantasy w tej opowieści, no bo pojawiają się i roboty, i obcy, no i muszkieter, który, prawda, e, już jakby nie powinien funkcjonować w tych czasach, które nazwijmy to, są to takie czasy obecne, współczesne. Mamy tu zestawienie laserowej broni ze szpadami. Ci strażnicy, jak widać, czasami biegają z jakimiś dzidami albo mieczami. Jest to tak absurdalne przy połączeniu z bronią laserową, tego typu rzeczami. A oprócz tego bohaterowie walczą na przykład jeszcze na pięści. Więc naprawdę te sytuacje bywają tutaj bardzo, bardzo komiczne. I ta historia kończy się i zaczyna się historia kolejna. Tam wam nie pokażę, bo jest zakończenie, nie chcę wam tutaj zaspoilerować, czegoś zdradzić. Kolejna historia dotyczy wilkołaków i znowuż nasz główny bohater, tak naprawdę trudno powiedzieć, czy to jest jedna i ta sama postać. Wydaje mi się, że nie, że te postacie są różne, ale autor korzysta cały czas jakby z jednego i tego samego sposobu ich przedstawiania, rysowania, więc można odnieść wrażenie, że ciągle głównym bohaterem jest jedna i ta sama postać. Mm, wracając, główny bohater przebiera się za wilkołaka, jest włamywaczem. Włamuje się do mieszkań po to, żeby kraść biżuterię i różne tego typu rzeczy. Mm, jego najbliższa sąsiadka jest też jego przyjaciółką, e, sąsiadka imieniem Audrey. No i ewidentnie ona wie, czym e, ten ów bohater się zajmuje. E, Ktoś nawet zrobił mu zdjęcie, e, opisując to w gazecie jako wilkołak, znak zapytania. No, jak się później okazuje, ów sytuacja nie umknęła pewnej grupie zainteresowanej jakby tym faktem. Oprócz tego cała ta historia jest wzbogacona o szereg wydarzeń takich towarzyskich, spotkań, jakichś relacji, nazwijmy to międzyludzkich i żartów. Żartów na przykład takich, gdzie Audrey robi przyjęcie, zaprasza tego swojego sąsiada, zaprasza swoich znajomych, no i nagle mamy tutaj pewną rozmowę. Cześć, cześć, jesteś przyjacielem Audrey? Tak, ty też? Oczywiście, wszyscy są przyjaciółmi Audrey. Czym się zajmujesz? Kradnę biżuterię. To musi być ekscytujące. Tak, to bardzo ekscytujące. Kradnę biżuterię przez cały dzień. Nie, tak naprawdę jestem kominiarzem. Powinieneś wpaść kiedyś do mnie i przeczyścić mój komin.
No właśnie. I to są tego typu żarty. I powiem wam, że ja lubię taki, tego typu humor, to znaczy często wypowiedziany w sposób nieśmieszny, taki jakby obojętny i e, od niechcenia. Ale jest to humor, który ma śmieszyć, z tym, że e, no, on dociera do pewnej wąskiej grupy odbiorców, którzy rozumieją tego typu dowcip i którzy e, sami mają tego typu poczucie humoru. Także tyle, jeśli chodzi o te historie, trzy zebrane tutaj. Jest tu troszkę takich absurdów, no chociażby tak jak wcześniej powiedzianym Marsie, ale nie tylko, w każdej tej historii. Tutaj w pewnym momencie nasz bohater gubi, biegając po dachu, gubi kartę biblioteczną. No, bardzo dziwna rzecz, żeby ktoś nosił przy sobie non-stop kartę biblioteczną. Więc jest to trochę zastanawiające. Na końcu komiksu znajdują się jeszcze polecenia od wydawnictwa Kurc. Sam komiks wydany w miękkiej oprawie, bez skrzydełek, na całkiem dobrej jakości papierze offsetowym. Ogólnie to wydanie, wydaje mi się, jest bardzo solidne. Za druk odpowiada tutaj B Z Graf S A. Nie znam tej firmy. Tak czy inaczej, podsumowując jakby to, autor sięga tutaj po wiele różnych stylów, po e, takie rozwiązania fabularne, dosyć absurdalne, dziwne, e, wymagające no, od czytelnika dosyć nietypowego poczucia humoru, aby można było się w pełni cieszyć tą historią. Natomiast e, kreska jest bardzo minimalistyczna, e, bardzo często nie mamy tutaj zbyt wielu dialogów, a historia jest po prostu opowiadana obrazem, właśnie w ten minimalistyczny sposób, ale jest to na swój sposób urokliwe i wydaje mi się, że e, powinno znaleźć swoich fanów, ludzi, którzy po prostu to rozumieją, bo są to zabiegi celowe. To, że mamy tak wiele, mm, nazwijmy to, pustych e, przestrzeni gdzieś na tych kadrach, że wiele e, tych plansz jest tak bardzo uproszczonych, no to jest celowy zabieg, jest to e, ewidentnie styl artystyczny autora, no i tak powiedzmy to miało wyglądać. Bardzo niepokojące są twarze, te puste oczodoły, nastrój też jest budowany bardzo często, tak jak tutaj chociażby odpowiednim oświetleniem, takim troszkę mrokiem, czasami pstrokatą kolorystyką, jak chociażby właśnie w tej drugiej historii. Zatem pod względem formy, pod względem fabularnym komiks ten jest moim zdaniem bardzo dobry, ale tak jak mówię, on musi trafić na odpowiedni grunt, żeby można było powiedzieć, że komuś się to podobało lub nie. Tutaj jeszcze na końcu Jakby taki informacja o samym autorze, o jego e, nagrodach, które otrzymał. E, kilkukrotnie nominowany e, do e, nagrody Eisnera, e, które też otrzymał, e, nagrody Harveya, do nagrody w Angoulême. E, Komiksy wydawane w wielu krajach w Europie i na świecie. Także mm, jest to pozycja, myślę, bardzo ciekawa dla osób, które chcą przeczytać coś nietypowego, coś nieoczywistego, coś po prostu innego niż jakieś standardowe superhero, thriller czy e, fantastykę. Ale musicie być mm, świadomi tego, że nie jest to komiks dla każdego i nie każdemu może on przypaść do gustu. Mi się ten komiks podobał, będę czekał na kolejne e, komiksy od tego autora, które mam nadzieję wydawnictwo Kurc wyda w podobnej formie. Ode mnie to wszystko, dzięki Wam serdeczne za oglądanie i do następnego filmu. Cześć!